Cześć, słuchajcie, start sieci XEN za 4 minuty i 8 sekund, także ja tutaj już przygotowany jestem. Tutaj zobaczcie, mam te wszystkie konta połączone już tutaj z siecią właśnie mainnetu. Także tutaj tylko się będę przełączał i będę starał się tutaj na wszystkich tych kontach, zobaczcie, tu mam 5 dolarów, zobaczymy, czy mi wystarczy. Mam też tutaj konta, co mam po 10 dolarów, jeśli te 5 dolarów byłoby za mało, to będę tutaj gdzieś starał się wbić za te 10 dolarów. Zobaczymy, czy to wszystko tutaj wypali tak, jak sobie chcę. No i tu mam jeszcze w sumie to konto właśnie PulsKrypto, tu mam troszkę więcej dolarów, więc spróbuję w razie czego tutaj sobie zrobić jakiś mint, jeśli by było powiedzmy powyżej 10 dolarów, także chociaż jedno konto sobie wbiję, a jeśli faktycznie by były te ceny gazu wyższe, chociaż nie spodziewam się tego, żeby tak to było, no to będę się starał właśnie tutaj wbijać później gdzieś te konta, a jedno konto sobie tutaj właśnie wrzucę, także tak to wygląda. Widzimy się za chwilkę na starcie. Słuchajcie, emocje tutaj naprawdę jak na grzybobraniu. Jak obstawiacie wy? Czy będzie faktycznie tutaj dosyć dużo adresów w pierwszych chwilach, czy jednak potoczy się to wolno i te 5000 adresów będziemy wbijali powiedzmy kilka godzin? No ja obstawiam, że powiedzmy od godzinki do 10 godzin gdzieś wbijemy te 5000 adresów. Byli tutaj tacy, Heksymalista chyba obstawiał, że 80 tysięcy adresów w jakąś tutaj chwilę gdzieś wpadnie. Także zobaczymy, jak to tutaj wszystko się rozegra. Jesteśmy prawie że na żywo. Tutaj postanowiłem takie coś nagrać. Zobaczycie sobie po prostu, jak ja to tutaj będę rozgrywał i czy będzie się udawać po tym tanim gazie to wszystko tutaj mintować. Zostało gdzieś tutaj jeszcze minutę 50 sekund, więc jeszcze chwilkę poczekamy. Wyłączę się na chwilkę i wracamy, jak będzie powiedzmy tam 20 sekund. Także widzimy się zaraz. Ok, zaraz startujemy. Słuchajcie, pierwszy rank tutaj sobie myślę wbiję sobie na głównym koncie. Słuchajcie, XEN wystartował. Próbujemy tutaj sobie mintować, ale tutaj wszystko nam zawiesiło. Wszystko mamy zawieszone. <clears throat> Normalnie człowiek się czuje, jakby kupował węgiel na PGG. To samo, wszystko jest zawieszone. Nie da się nic kliknąć. Także będziemy tutaj musieć po prostu chwilę poczekać, aż to wszystko się przeluźni. Teraz tutaj każdy będzie chciał mintować. No niestety nawet taka prosta stronka, ale nie wytrzymała po prostu tutaj no, tej ilości ludzi. Powiedzmy jest tu teraz gdzieś około 5000, pewnie może nawet więcej, może 10 tysięcy ludzi naraz, także no jest tutaj dosyć duży problem. Nie zmintujemy tutaj sobie tego w tej chwili, bo <clears throat> po prostu nic tutaj nie działa. Także zobaczcie, jest tutaj już prawie 10 minut po starcie. No i dalej strona się zawiesza, nie możemy tutaj nic sobie zmintować, także Ja Was zapraszam do później, zobaczymy, czy coś udało mi się tutaj zmintować, także za chwileczkę będziemy tutaj się widzieć, zobaczymy dalej, co udało mi się tutaj zrobić. Cześć, jest już niedziela, niedziela rano. Wczoraj startował właśnie XEN, tutaj dogrywam teraz dalszą część tego materiału, no ponieważ wczoraj tutaj nie dałem rady, bo były takie zawirowania, takie cuda się tutaj działy w związku z tym Xenem, że naprawdę szok. To wszystko, co tutaj się wydarzyło, to no, przerosło tutaj moje najśmielsze oczekiwania. Do teraz dołączyło już ponad 171 tysięcy adresów, także naprawdę, naprawdę mega. No i słuchajcie, to co mówiłem wam o tym gazie i tak dalej, no nie spodziewałem się, ja myślałem, że to będzie maksymalnie powiedzmy 5 tysięcy, maksymalnie powiedzmy do tych 10 tysięcy na starcie, a tutaj się okazało, zobaczcie, Xgrosz tutaj dodał taką grafikę, 15 tysięcy, ponad 15 tysięcy osób chciało się tutaj dołączyć na starcie właśnie, starcie tego tokenu XEN. No i tutaj stronę nam po prostu wywaliło, nie można było tutaj nic klikać, zresztą pokazywałem wam to na żywo, co tutaj się działo, więc no nie dało rady tego zmintować. Trzeba było czekać, aż ta strona po prostu gdzieś tam czy zmniejszy się ruch, czy po prostu coś tam poprawili, że można było w końcu zacząć mintować te tokeny. No i ja znużony już byłem tym odświeżaniem tej strony. Miałem powiedzmy 30 minut, żeby to gdzieś odebrać, a później musiałem, no jeszcze miałem jakiś wyjazd powiedzmy godzinny. No i niestety jak przyjechałem już po tej godzinie, no to tutaj już ludzie zaczęli mintować, zaczęli robić tutaj wszystko, no i wygrali ci, co po prostu cały czas odświeżali. No i byli pierwsi w tym wszystkim, bo wtedy był jeszcze dosyć niski gaz. Ja jak tutaj wszedłem na to, to były gaz fee był po około nawet 50, ponad 50 dolarów. Widziałem, dopiero później zaczęło się to zmniejszać, więc nie mintowałem tego po te 50 dolarów, mówię, poczekam chwileczkę. Wtedy miałbym gdzieś tam powiedzmy 1500 C-rank, czyli 1500 bym był, gdybym to zmintował powiedzmy w tej chwili gdzieś. Natomiast poczekałem i zobaczcie, tutaj za 16 dolarów udało mi się uzyskać właśnie C-rank 14 353. Natomiast to akurat było robione z mojego tutaj głównego konta, tego co tutaj wam przedstawiam, z PulsKrypto to sobie zrobiłem. No i słuchajcie, później był cały czas gaz poniżej powiedzmy tam 20 dolarów, 18 dolarów, 20 dolarów. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Myślałem, że będzie to powiedzmy, może być jakiś wyskok tam powiedzmy do 15, maksymalnie 20 dolarów, ale powiedzmy po 15-20 minutach, jak już pierwsi ludzie to zaczną odbierać, to spadnie do poniżej tych 10 dolarów. Także tak się spodziewałem, że coś takiego będzie, a później będziemy sobie mogli w nocy gdzieś tam odebrać za te 5 dolarów. Natomiast było tyle chętnych ludzi, tyle tutaj adresów dołączało, że no niestety tak się nie stało. I ten gaz powiedzmy o czwartej w nocy był gdzieś na poziomie 6-7 dolarów, więc wtedy ja sobie wstałem akurat o czwartej w nocy. No i mówię, te wszystkie konta, które tutaj przygotowałem, sobie tutaj dołączę do gry, ale no tych, na których miałem 5 dolarów, niestety nie mogłem dołączyć, bo była za nisko po prostu miałem, nie miałem na opłatę na gaz, no bo 5 dolarów nie wystarczało. Trzeba było robić tutaj Z tych kont, co miałem te 10 dolarów, więc cała ta moja strategia, że tak wam powiem, legła w gruzach. To wszystko, czego tutaj oczekiwałem, że zrobię powiedzmy na tych adresach z 10 dolarami mint poniżej 5 dolarów i później będzie jeszcze na następny mint, czy też odbiór tego tokena, to to wszystko, słuchajcie, padło. Musiałem tutaj na bieżąco sobie wymyślić, jak dalej to rozegrać i wymyśliłem tak, że po prostu wstanę o tej czwartej w nocy i może gaz będzie poniżej 10 dolarów i zmintuję sobie na, po prostu nie będę mintował na 100 dni, ponieważ była już szansa mintować na dłużej i zobaczcie, tutaj mogłem już mintować na 340 dni, więc pierwsze chyba 4 konta zrobiłem na 340 dni. Tutaj chyba do 14, 14 chyba też ma 340 dni. No i później, tak, dokładnie, a później sobie wszedłem tutaj na kalkulator, żeby wyliczyć sobie jeszcze, żeby powiedzmy skończył się ten stake, że tak powiem, czy ten mint, żeby się skończył w niedzielę. No i to wychodziło właśnie 343 dni i wtedy w niedzielę będę mógł sobie odebrać te tokeny. Z racji tego tak robiłem, że no mam nadzieję, że wtedy będzie tańszy gaz. Jeszcze nie będziemy gdzieś tam zaczynać już takiego bullrunu, takiej hossy, więc liczę, że jeszcze po taniemu gdzieś tu się uda odebrać te tokeny. No i zauważcie, co jest ważne, że tutaj już byłem 103, 103 tysiące mam rank, czyli 103 tysiące osób przede mną już sklejmowało czy zmintowało sobie tego tokena. No ale zobaczcie sobie taką prawidłowość, że tutaj słuchajcie, mam na 343 dni i prawdopodobnie dostanę 18 milionów 200 tych xenów, a tutaj, gdzie mam rank 14 353, ale mam tutaj na 300 dni, dostanę 17 milionów, czyli zobaczcie, o milion mniej. Tutaj poczekam dłużej o 40 dni i dostanę powiedzmy 1 200 000 nawet więcej, niż bym dostał właśnie tutaj, gdzie mam właśnie na 300 dni. Pytanie, czy jeśli tutaj znowu podłączę powiedzmy z tych 300, jeśli skończy się ten stake powiedzmy po 300 dniach i znowu będę chciał zmintować sobie te tokeny, to pytanie właśnie, ile tutaj będzie wtedy, jaki tutaj będzie global rank, no i ile osób oczywiście tutaj po mnie dojdzie i co się bardziej opłaca. To tutaj już jest, słuchajcie, takie tego nie możemy wyliczyć, no bo nigdy nie będziemy wiedzieć, ile, że tak powiem, osób dołączy po nas i jak to wszystko się potoczy. Także tutaj była gra na żywioł, była gra na żywioł. No i jaki ja tutaj jeszcze mam plan, co tutaj chcę zrobić? No zobaczcie, tutaj mam akurat jeszcze te konta. Poczekajcie. Tutaj mam te konta właśnie XEN Crypto. Tutaj co robiłem właśnie te 20 kont, więc te 10 kont to miało 10 dolarów, poodbierałem sobie już tutaj. Więc wychodzi na to, że w tej chwili po 340 dniach około będę mógł tutaj gdzieś odebrać powiedzmy 180 milionów tego Xena. Oczywiście w zależności, to jest prawie rok, więc za rok może dojść powiedzmy, zaraz wam to pokażę na kalkulatorze, za rok może dojść powiedzmy jeszcze no powiedzmy 10 razy tyle ludzi lub 100 razy tyle ludzi, czyli milion albo 10 milionów i wtedy to się zmieni. Zaraz pokażę wam, jak to się zmieni tutaj na właśnie odbierane tokeny XEN, ale co tutaj chcę zrobić? Chcę tutaj zrobić coś takiego, że Podosyłam sobie jeszcze teraz trochę gazu. Myślałem, że powiedzmy gdzieś tutaj koło tej 8, 9 zmieni się i będę mógł, teraz zobaczcie, mogę na 361 dni claimować. Zobaczymy sobie, jaki jest gaz. Myślałem, że poniżej 5 dolarów gdzieś tu wyjdziemy, ale zobaczcie, jest po 7 dolarów teraz claimowanie. Więc zrobimy sobie tak, że znowu przedłużymy sobie ten czas, czyli tam mamy na 403, na 343 dni. Teraz maksymalnie możemy sobie dać na 361 dni. Wyliczymy sobie tak, żeby to wyszła niedziela. No i damy sobie tutaj, podosyłam sobie tutaj po 5 dolarów jeszcze na te konta i sklejmuję sobie również te wszystkie tutaj kseny. Jak tutaj można sobie wyliczyć to, żeby tutaj wyszło nam niedzielę? Możemy sobie wpisać kalkulator dat. Kalkulator dat, OK. I wybieramy sobie kalkulator dat. I tutaj mamy dzisiaj datę 9 października, 361 dni, wpisujemy oblicz i wychodzi nam to 5 października 2023 roku, czyli w czwartek, ale my nie chcemy tutaj oczywiście dawać sobie, żeby to był czwartek, więc tu byśmy musieli 50, ile? 57? 4 dni wstecz? Chyba tak, oblicz. Tak, i wtedy to wychodzi niedziela. Widzicie, i macie tutaj 1 października 2023 będziemy odbierać te kseny, czyli za 357 dni, więc wtedy sobie wchodzicie tutaj, piszecie 357, start minting, no i musicie mieć oczywiście 7 dolarów na gaz. O, zobaczcie, czekajcie, czemu ja... Aha, bo ja już na to konto sobie przesłałem akurat 5 dolarów, więc z tej jedynki mogę sobie potwierdzić to i zobaczcie, że tutaj sobie już ta jedynka będzie miała rank 177 tysięcy. Zaraz przejdziemy sobie jeszcze do kalkulatora tego ranku i zaraz wam coś jeszcze pokażę. Ok, zobaczcie, tutaj wszystko poszło ok. No i estimated XEN 4 miliony, 5 milionów XEN gdzieś tutaj dostaniemy, ale zaraz prawdopodobnie zmieni się to na dużo więcej, bo ludzie zaczną po nas dochodzić i będzie więcej. Zobaczcie, tutaj już EAA mamy 9,9%, bo dołączyło 100 tysięcy ludzi. Jak dołączy 200 tysięcy ludzi, to już tutaj będziemy mieli 9,8%. No i co jest jeszcze ciekawe, właśnie tutaj trudność. Trudność to jest to właśnie AMP. Zaraz Wam też coś na kalkulatorze tutaj ciekawego z tą trudnością pokażę. Czyli przejdźmy sobie tutaj do kalkulatora i zobaczcie, co się tutaj zmieniło. Tutaj mamy właśnie new users, czyli liczba osób, które przyjdą po nas. Wcześniej to było właśnie, wskaźnik jest ten sam, ale lepiej tutaj po prostu to jest opisane, czyli nowi użytkownicy po nas. Lepiej jest to zrozumieć, bo wcześniej było tutaj napisane, że global rank minus C rank, nie? Czyli to wychodzili nowi userzy, czyli jeśli global rank był tak jak teraz 170 tysięcy, a myśmy mieli powiedzmy 1000 C rank, to odejmowaliśmy 170 minus 1000 i wychodziło 169. Czyli jeśli myśmy się zalogowali tutaj jako tysięczna osoba, to po nas przyszło 169 tysięcy nowych użytkowników. Więc teraz jest to po prostu tutaj jakby no, jaśniej opisane, bardziej tutaj to No można to łatwiej zrozumieć po prostu, nie? Jeśli wchodzimy jako 170 tysięcy ludzi, przyjdzie powiedzmy, nagle będzie global rank 200 tysięcy, a my wchodzimy jako 170 tysięcy, to tutaj piszemy, że 30 tysięcy przyszło po prostu nowych użytkowników po nas i możemy sobie wyliczyć, ile tego Xenu dostaniemy. Jedyny minus tutaj jest tego, że tutaj nie możemy sobie dać właśnie tego procentu dla właśnie early adopters, nie możemy dać 9,9. Zobaczcie, nie można tutaj sobie nic dodać takiego, tylko całe równe procenty, więc zostawimy sobie 10, mimo że jest 9,9. No i trudność drugiego dnia to już jest 2999, bo to spada o jeden dzień, no o jeden spada każdego dnia, że tak powiem. I teraz tak sobie myślę, że w sumie nawet dobrze się stało, że po prostu nie zdążyłem tutaj gdzieś być w tych 5000 adresach, ponieważ te 5000 adresów mogło mintować na 100 dni, więc oni dostaną powiedzmy 100 dni, przyszło powiedzmy po nich 200 tysięcy nowych użytkowników, więc dostaną powiedzmy za te 100 dni 5 milionów 800. A jeśli byśmy liczyli, że przyjdzie na przykład za te 100 dni 2 miliony nowych użytkowników, to dostaną powiedzmy 6900 milionów tego Xena. Z racji tego, że ja to zrobiłem przykładowo na 340 dni, to dostanę 3 razy więcej tego Xena, ale muszę czekać 3 razy więcej znowu na ten Xen. I teraz pytanie, czy jeśli po tych powiedzmy 100 dniach oni znowu zrobią mint na kolejne powiedzmy tam te 240 dni, to kto tutaj będzie bardziej wygrany? Czy te osoby po prostu, które zrobiły, poczekały na C-rank troszkę wyższy i zrobiły na powiedzmy od razu na 340 dni, czy te osoby, które po prostu zrobiły pierw na 100 dni, a później chciały po prostu jak gdyby ten czas, kurczę, trochę to tutaj zamotałem. Chodzi o to, że jeśli ktoś zrobił na powiedzmy ten mint na 100 dni i był w tych pierwszych 5000 adresów, jeśli zrobił na te 100 dni, a na przykład ktoś zrobił na powiedzmy 300 dni, przykładowo, to jeśli on zrobił pierwszy raz na 100 dni, a później zrobi na 200 dni, żeby miał łącznie 300, to który dostanie więcej tych ksenów? Czy ten właśnie, który zrobił pierwszy na 100 dni, a później zrobił jeszcze na 200, żeby dorównać temu, co zrobił od razu na 300, kto dostanie właśnie z nich więcej ksenów? To by trzeba tutaj było zobaczyć, natomiast tego nie obliczymy, bo nigdy nie wiemy, ile nowych użytkowników po prostu po tych osobach przyjdzie i jakie tam będą właśnie te C-ranki i tak dalej. Także tak to tutaj wygląda. Wybaczcie, że tak tutaj motam tym wszystkim, no ale chciałem to tutaj jakoś opowiedzieć, jak to wygląda właśnie z mojej perspektywy. No i teraz sobie obliczmy, że powiedzmy, ok, ta trudność była 3000, no i przyszło po mnie, raczej ja tutaj mintowałem na 430, 400, na 343 dni, więc jeśli teraz powiedzmy przykładowo dołączy 100 tysięcy osób po mnie, to otrzymam 15 Milionów tych ksenów, czyli powiedzmy, że przepraszam, tutaj jest 10 tysięcy, 100 tysięcy, to otrzymam 18 milionów 800 ksenów. Czyli ja mam tam C-rank powiedzmy te 105 tysięcy, od 100, 102 powiedzmy do 105 tysięcy, więc jeśli dojdzie 200 100 tysięcy nowych osób, to otrzymam 18 milionów 800. Czyli zobaczmy sobie, że tutaj mam, znaczy tutaj mam akurat nie to, czekajcie tutaj. Tutaj mam C-rank 102 tysiące, a już dołączyło po mnie powiedzmy 78 tysięcy osób, więc dlatego mam prognozowany właśnie XEN na poziomie właśnie 18 tysięcy. Jeśli po mnie dołączy powiedzmy 200 tysięcy osób, sobie tutaj możemy zmienić 200 tysięcy osób, to już dostanę powiedzmy 19 milionów ponad. A jeśli dołączy milion osób, to dostanę 22 miliony ksenów. Czyli jeśli przez te 343 dni dołączyłoby milion osób, no to za każde to konto dostanę 22 miliony ksena. Jeśli dołączyłoby 10 milionów osób, to dostanę 26 milionów ksena. Jeśli 100 milionów osób, no to 30 milionów ksena dostanę. I wtedy będę musiał, powiedzmy, dołączy 10 milionów osób i wtedy znowu zrobię mint i znowu będę musiał czekać, powiedzmy, jeśli znowu zrobię sobie mint na 300 dni i jeśli znowu po tych dniach dołączy 10 milionów osób, to znowu dostanę, powiedzmy, tyle tych ksenów. Ok, czyli dajmy na to, że po tych 343 dniach dołączy milion osób i znowu sobie zrobię minta na 343 dni. Natomiast tutaj zauważcie, że trudność już będzie na poziomie 3000 minus 343, czyli przykładowo powiedzmy, że 650, 2650, 2650, czyli już o 3 miliony ksenu dostanę mniej. No i tutaj właśnie to early adopter procent, to tutaj jest za każde 100 tysięcy się będzie to zmniejszać o 1%, czyli jeśli dołączyło tutaj milion, to wtedy będę miał tutaj 9, więc znowu dostanę tutaj mniej. I zobaczcie, po pewnym czasie tutaj to akurat możemy sobie to tutaj nawet łatwo obliczyć. Mamy trudność 3000, podzielimy to przez 365 dni, to się równa 8 lat, powiedzmy 8 lat i tam 2-3 miesiące. I tutaj będzie ta trudność 1, czyli po 8 latach tutaj się dopiero zacznie, no może już wcześniej po prostu, że jeśli zrobimy to na 343 dni, tutaj oczywiście to już będzie też 1 zakładam, bo nie będzie tutaj, albo nawet nie wiem, czy to spadnie do zera, czy to spadnie do jedynki, załóżmy, że to spadnie do powiedzmy jedynki. No to będziemy tutaj dostawać wtedy za, jak zrobimy sobie za 8 lat mint na 343 dni i nowych użytkowników dołączy milion, to dostaniemy już tylko 6904 kseny. Czyli zobaczcie, co się wtedy będzie tutaj działo. Jeśli dołączy po nas 10 milionów nowych użytkowników po nas, to dostaniemy tylko 8 tysięcy. Jeśli 100 milionów, czyli będzie to po prostu mega, mega ograniczone. Wtedy będziemy mogli to zrobić na przykład na 600 dni.
Zobaczcie, wtedy 600 dni dostaniemy 12 tysięcy tych xenów. Czyli wtedy dopiero zacznie się tutaj prawdziwa zabawa. Wtedy dopiero gdzieś to będzie mogło tutaj nabierać wartości, czyli to jest zabawa, słuchajcie, dla wytrwałych, czyli około powiedzmy taki przedział czasowy, no 5 lat, 5 lat to będzie tutaj jeszcze trudność na poziomie, no 4 lata, 4 lata to będzie powiedzmy 1500, nie? 1500 trudność. To jeszcze tutaj jak będziemy mintować na powiedzmy te 300 dni, no to jeszcze tutaj będzie można uzyskiwać jakieś tutaj normalne ilości. Natomiast z każdym dniem później będzie się to wszystko tutaj zmniejszać i będziemy mogli tych ksenów tutaj otrzymywać coraz to mniej. I tak faktycznie później gdzieś tutaj faktycznie jak już tutaj będzie się kończyć, ta trudność spadnie do jedynki, to wtedy gdzieś dopiero będzie, moim zdaniem to będzie tutaj nabierało mega, mega wartości. I wszyscy ci, którzy tutaj teraz właśnie uczestniczą w tym ksenie i będą gdzieś cierpliwi, i pod warunkiem, że oczywiście ta sieć uzyska taką adopcję, że tutaj będzie coraz to więcej ludzi dołączało, będą tutaj chcieli w tym uczestniczyć, no to faktycznie wtedy tutaj się zacznie dobra zabawa. Natomiast kto to przetrzyma, podejrzewam, że jak ktoś tutaj będzie miał już zyski rzędu powiedzmy jego zadowalające, czyli dla jednego to będzie powiedzmy 5000 dolarów, to to sprzeda, dla jednego to będzie 500 dolarów, już sprzeda te kseny, a dla innego to będzie powiedzmy 50 tysięcy dolarów albo 5 milionów dolarów. Także tutaj, jak w każdej tutaj, że tak powiem, grze, liczy się cierpliwość. Cierpliwość i no i tutaj po prostu trzeba też jakoś dobrze sobie te środki zabezpieczyć, żeby nikt tutaj nam po powiedzmy jakimś czasie, żebyśmy mieli dostęp znowu do tego wszystkiego i gdzieś tego nie stracili. Także czy to będzie rank właśnie 14 tysięcy, czy to będzie rank 170 tysięcy, czy pół miliona, w zależności na ile dni będziemy tutaj grać, jak to wszystko się tutaj potoczy. Słuchajcie, też trzeba wziąć pod uwagę takie sytuacje, że ten gaz przy odbiorze może być różny. Mówiłem też o tym właśnie we wcześniejszym filmie, że no, za rok myślę ten gaz nie będzie jeszcze jako tako wygórowany. Jeszcze nie liczę, że tutaj gdzieś polecimy na jakieś super, super szczyty, więc będziemy się gdzieś tutaj bujać jeszcze pewnie w tych gdzieś poziomach, nie wiem, 20-30 tysięcy za bitcoina, więc nie będzie jakiegoś jeszcze mega tutaj hype'u, więc liczę, że uda się to odebrać jeszcze w dobrych cenach. No jeśli nie, to będziemy tutaj musieli coś dopłacać i odebrać to w tych cenach, co będzie, no bo tutaj każdy dzień zwłoki to tutaj już bardzo, bardzo dużo nam, że tak powiem, procentowo zabiera z tej, że no można tak <laughs> powiedzieć, wygranej. Więc kto na przykład nie ustawi sobie jakichś przypomnień, że ma powiedzmy wtedy odebrać te kseny i tak dalej, podejrzewam, że będzie dużo sytuacji, co te kseny po prostu się spalą wszystkie i Rok do roku po prostu będzie takiej sytuacji, coraz to więcej tych ksenów też będzie wtedy więcej spalonych, będzie coraz to mniej można ich uzyskać za właśnie takie mintowanie. No i wtedy właśnie ta maszynka się sama napędzi i będzie można tutaj z tego uzyskać jakby jakieś większe, większe profity. Ludzie też będą w celach spekulacyjnych chcieli podkupić tego po prostu tokena, będą wiedzieć, że cały czas go będzie mniej, będą chcieli go skupować, że to po prostu nabierze wartości. No i tak to moim zdaniem będzie się tutaj toczyło. Także ja sobie tutaj idę sobie poprzelewać jeszcze na te portfele, po prostu te, co mi zostały tutaj od 1 do 10. Jedynka już tutaj mam zmintowane, także poprzelewamy sobie od dwójki. Zobaczymy, może teraz się uda za 5 dolarów nam tutaj na 357 dni, tak? Start minting, może uda się akurat. No niestety gaz podrożał, jest teraz 8,5 dolara, także coraz to więcej ludzi gdzieś, o zobaczcie, już jest 180 tysięcy. Także muszę się tutaj pośpieszyć, poprzelewać sobie to, no i zmintuję sobie to powiedzmy w tym ranku 180 tysięcy. Także tak wyglądał start właśnie sieci tutaj krypto, <laughs> sieci tutaj XEN. Nie udała się ta moja strategia, także no niestety, słuchajcie, nasze założenia czasami nie wychodzą. No i tak to się po prostu tutaj w tym świecie krypto dzieje. Więc jeśli to Ci się podobało, możesz tutaj dać łapkę w górę, możesz tutaj zostawić mi suba, to bardzo motywuje, żeby nagrywać tutaj kolejne, kolejne filmy. No i następnym razem widzimy się tutaj w filmiku jakimś pewnie tutaj o heksie i będziemy sobie tutaj dalej skupywać tego starego, dobrego, poczciwego heksa, no bo tutaj już że tak powiem, z Xenem nie ma co robić. Kto miał odebrać, to odebrał, to ma jeszcze odebrać, to jeszcze odbierze w najbliższych dniach. Ludzie sobie będą pewnie do tego dochodzić, no i tak to tutaj się będzie nam toczyło. Także dzięki Ci za uwagę, no i życzę miłego dnia, do zobaczenia, cześć.